W niedzielę miłośnicy sportów biegowych na sportowo uczcili pamięć żołnierzy polskiego podziemia antykomunistycznego w związku z przypadającym pierwszego marca świętem państwowym Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W całej Polsce odbyła się rywalizacja sportowa. Bieg organizowany jest przez Fundację Wolność i Demokracja we współpracy z Fundacją Bezmiar. A jak duży zasięg ma w całej Polsce ten bieg, niech świadczy fakt, że w dwa tysiące dwudziestym roku w trzystu siedemdziesięciu lokalizacjach w biegu wzięło udział ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy sportowców. Puławy dołączyły do ogólnopolskiego biegu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W naszym mieście w ramach jedenastej edycji rywalizacja odbyła się na trzech dystansach: stu dziewięćdziesięciu sześciu i trzech dziesiątych metra, tysiąca dziewięciuset sześćdziesięciu trzech metrów oraz pięciu kilometrów. Największe zespoły do rywalizacji zgłosili puławscy strażacy oraz Lubelski Bank Spółdzielczy, Starostwo Powiatowe, a także szkoły z Kazimierza Dolnego i Rzeczycy. To wśród tych zespołów rozegrała się walka o zwycięstwo drużynowe. Puławska impreza zgromadziła niemal dwustu uczestników, z czego trzydzieścioro to najmłodsi biegacze.